Witam Cię bardzo ciepło na moim kanale Wołanie Intuicji. Ja mam na imię Danusia, a to jest cykl filmików, które mają za zadanie pomóc Ci podnosić wibracje i chronić swoją wibrację. Mamy drugi tydzień i w tym tygodniu skupiamy się właśnie na stabilizacji, na ochronie wibracji, bo takie ciągłe podnoszenie tych wibracji to mogą się wydawać syzyfowe prace, a czasami wystarczy po prostu utrzymać je na jakimś konkretnym levelu, byleby nas nie ciągnęło w dół. I wczoraj zachęciłam Cię do zrobienia sobie detoksu od wiadomości. Mam nadzieję, że zastosowałeś, że dobrze Ci idzie. Trzymam kciuki. A dzisiaj chciałam powiedzieć o obronie, o ochronie swojej suwerenności. <laughs> Mamy Dzień Niepodległości, więc właśnie suwerenność, niepodległość, taka własna przestrzeń. No to się dzisiejsze święto odnosi do całego państwa, ale jak mocno też odnosi się do każdego z nas indywidualnie i warto jest się przyjrzeć własnej wolności, własnej suwerenności, niepodległości. I ona może być w wieloraki sposób chroniona, pielęgnowana bądź naruszana. I chciałam przytoczyć taki przykład abstrakcyjny, nie z życia wzięty, chyba że mi w trakcie mówienia coś przyjdzie, to od razu to podeprę takim życiowym przykładem. Natomiast jeśli ktoś wyraża na twój temat opinię nieprzychylną, negatywną, obraża cię, albo mówi ci, że masz coś zrobić, bo to do ciebie należy, bądź możemy tutaj użyć sławnego, to jest twoim psim <laughs> obowiązkiem. Albo ktoś uważa, że powinieneś coś wykonywać bądź być w jakiś sposób, ponieważ jesteś już w takiej roli. Możemy wziąć na przykład rodzica.
I rodzic to powinien być jak musztrant, powinien być jak trochę wuja Adolf, powinien być bezwzględny, powinien być doskonały, powinien być zaradny, powinien dawać wszystko, co możliwe swojemu dziecku, swoim dzieciom, dbać o ich zdrowie, chronić przed wszystkim i wszystkimi i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli jesteś rodzicem, to możesz się przyjrzeć sobie na tym przykładzie. O, albo że no właśnie musi być szary jakiś taki ten. No ja jestem bardzo odstającym rodzicem <laughs> od normy tutaj zwłaszcza. Ale też jestem takim rodzicem, który potrafi pójść w tango, w sensie jak są zabawy dzieciaków, to jestem w stanie się dołączyć. Byliśmy w czerwcu na takim turnieju piłkarskim Wojciecha. Jedna noc spędzona w hotelu, tam byli wszyscy zawodnicy, hotel z basenem i z takim torem przeszkód dmuchanym w części tego basenu. To nie był aquapark, ale taki. No i tam były wszystkie dzieciaki, wszyscy chłopcy, kilka dziewczyn, no ale w przewadze chłopcy, piłkarze, lat 11. I w całym tym towarzystwie ja. <laughs> Bo po pierwsze, chciałam zobaczyć, czy potrafię przejść ten tor. Po drugie, uważałam to za fenomenalną frajdę. I po trzecie, głęboko w poszanowaniu miałam, co kto inny sobie pomyśli, albo jaką opinię wysnuje, albo nawet jakby mi ktoś powiedział, chociaż tutaj nie, tu jest właśnie o tyle, że prędzej ktoś się zadławi <laughs> tą opinią, niż powie ci prosto w twarz. Natomiast wiem, że w Polsce może być inaczej. No a jeszcze inaczej jest, jak mówimy o sieci, o mediach społecznościowych. To tutaj może paść wszystko i bezkarnie. To twórcy muszą się pilnować, żeby nie używać jakichś konkretnych słów, muszą być kropkowane, wypipczane i nie wiadomo co jeszcze, ale ludzie w komentarzach to mogą płynąć już po krawędzi, że hulaj duszo piekła nie ma. No i właśnie.
Bo opinia może zaboleć, zwłaszcza jeśli jesteśmy przyzwyczajeni, wychowani w tym, że czyjaś opinia albo czyjeś zdanie jest po prostu ważniejsze niż moje zdanie, niż moje bycie w ogóle sobą. Jakby ja absolutnie znam temat. Przekazywany chyba z pokolenia na pokolenie. Albo w ogóle narodowo, <laughs> nacjonalnie. I przyjrzyj się temu, gdzie nie jesteś sobą, gdzie nie pozwalasz sobie być sobą ze względu na opinię innych. Więc nie ćwiczymy tutaj tego świrowania, podnoszenia wibracji jako takich, jako to do, ale chronimy naszą wibrację, przez co dajemy jej jeszcze wzrosnąć, bo uwierz mi, im więcej miejsca dajesz sobie na bycie sobą, tym wyższa jest wibracja, bo dusza się po prostu raduje i energia zaczyna kipić. I to też od razu Wam podam przykład z życia, z moich codziennych treningów śpiewu, że tam w tej sali ćwiczeń pozwalam być sobie sobą. Pozwalam oddać się swojej pasji, pozwalam być sobie tam niedoskonała. Oczywiście nie ma kto mnie tam podejrzeć, żeby wyrazić jakąkolwiek opinię, natomiast to jest taki trening, tak? To jest to ziarenko jeszcze głęboko pod ziemią, chociaż już też przed publicznością występowałam i nie mam z tym problemu. Jeszcze się nikt nie odważył <laughs> powiedzieć czegoś złego. <laughs> Także <laughs> Wiedzą, z kim tańczą. <laughs> Nie no. Ale w tych momentach i mam piosenki, które wybrałam, żeby śpiewać sama dla siebie. I są piosenki, które zadaje mi moja nauczycielka, no bo one właśnie wymagają techniki i tak dalej, i tak dalej. I uwielbiam ten moment, kiedy śpiewam to, co moje i czuję tą piosenkę i czuję się wolna i czuję połączenie emocjonalne z tą piosenką, potrafi je właśnie płynąć tam w tych emocjach. I dusza się raduje. I mimo, że jest cisza, spokój, ja w ogóle tą salę mam wyciemnioną, To odśpiewam tą piosenkę i zauważam błędy, widzę to, co udało mi się <laughs> zrobić lepiej, ale z tego wszystkiego to, że po prostu jestem i śpiewam i moja dusza robi to, co kocha, na koniec piosenki jest dosłownie, lecą łzy po prostu. Uśmiech wskakuje na buzię samoistnie i to się zadziewa, tylko daj sobie przestrzeń na bycie sobą i daj sobie suwerenność, daj sobie niepodległość, daj sobie wolność w byciu sobą. Bo też rzecz, która wielokrotnie i u wielu osób sprawia, że są nieszczęśliwe, dlatego że nie mogą być sobą. Nie mogą być sobą w pracy, albo właśnie nie mogą być nawet sobą w domu, gdziekolwiek. I to zaniża wibrację, to powoduje ucisk, to powoduje ból. No i bycie nieasertywnym, no to jest wszystko połączone. Bo jeśli wpływa na ciebie czyjaś opinia, to znaczy, że dajesz właśnie więcej miejsca tej osobie i jej opinii niż sobie. I tu nie chodzi znowu, obrona czy ochrona nie polega na ataku. Zobacz, jest coś takiego jak mury ochronne. Mury ochronne robią nic. Mury ochronne stoją i chronią bez ruchu. Jest takie powiedzenie, najlepszą obroną jest atak. Nieprawda. <laughs> Po stokroć nieprawda. To jest przysłowie osób mocno niecierpliwych i takich, które naprawdę nie mają spokoju w duszy. Bo jeśli atakujesz, jeśli cały czas czujesz, że musisz robić, to są wymysły ego, albo to są właśnie czyjeś pomysły na to, że no nie można po prostu być, żeby było w porządku. Można. Można być tak zwaną amebą, jak mówi Natalia Maj, i wtedy jest przepięknie i wtedy właśnie cię nic nie dotyka i wtedy właśnie masz tak zwane wylane.
na opinie, na groźby innych, to masz spokój i on jest nienaruszony, więc trenuj się w tym, żeby jak najmniej obchodziły cię opinie innych. A jak to zrobić? No prościej się nie da. Pamiętaj, po co tu jesteś, dla kogo tutaj jesteś tak naprawdę i kim masz się tak naprawdę jako pierwszym zaopiekować. Pierwszym i no może nie ostatnim, ale dla kogo jesteś, kim jesteś, kim się masz zaopiekować. Każda odpowiedź na te trzy pytania będzie się kierowała tu, bo jesteś najważniejszą, najpiękniejszą istotą i masz o siebie dbać, kochać i inwestować w siebie, a nie w innych. I teraz właśnie to też jest taki kolejny krok, bo skupiając się na opiniach innych, czy na ich groźbach i tak dalej, nie skupiasz się na sobie i oddajesz swoją ogólnie, aktywnie oddajesz energię komuś innemu. Bo myślisz o tym, co ktoś inny myśli, a czasami jest jeszcze lepiej, nikt jeszcze nawet nie wypowiedział żadnej opinii, a my potrafimy myśleć, co oni mogą myśleć, up front. I to już jest w ogóle kaskaderka na całego, więc zauważ, jeśli masz takie elementy, wyzbądź się ich z miłością i ze zrozumieniem i zawsze miej z tyłu głowy, że nawet jeśli ci się póki co nie udaje, to w końcu się uda. Ten jeden raz na 10, później się uda 2 razy na 10 i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu to będzie dla ciebie naturalne. Po to tu jesteś, po to ja tu jestem, żeby ci o tym przypomnieć i żeby cię zaktywować w tym, co absolutnie wiesz, w tym, co jest głęboko w tobie. Więc wspaniałego wieczoru życzę. I pamiętaj, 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 że jesteś piękną i unikatową istotą, wartą wszystkiego, co najlepsze. Kochaj siebie, inwestuj w siebie i do mnie wracaj, jeśli tylko zapragniesz. Subskrybuj mój kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnym filmiku, a jeśli masz jakąś poważniejszą drogę do przebycia, coś, no, może też z innej tematyki, to zapraszam do kontaktu na mojej stronie internetowej wołanieintuicji.pl. Znajdziesz kontakt i wtedy już podziałamy indywidualnie.
Namaste.